Ja jestem Spider-Manem!
Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Kontynuujemy przygodę w Spider-Man dwa. Dobra. Jesteśmy po chyba drugiej misji. Mieliśmy troszeczkę samouczka. No i co, lecimy teraz na... W ogóle w sumie, co my mamy za misję tak naprawdę? Pokaż mi Nowy Jork, Mała Odessa. Dobra. Ja, ale te siecioskrzydła, zajebista sprawa. Mam jakieś przestępstwo po drodze. Chyba pomożemy, co?
Muszę przerwać tę transakcję handlową.
To mój najlepszy towar.
Będę walczyć ze Spider-Manem do ostatniego tchu!
Przykro mi, że przerywam spotkanie, ale... Nie, nie jest mi przykro.
Tam jest! Tam, w górze!
Stop, tu, czekaj! Nie, o, no dobra, Spidermanie!
Haha! Too slow!
Oberwał! On tym rzuca! Ach, to pająk się, Spidermanie!
E, fajne te kombosy można robić.
Damy radę! Damy radę!
Leży!
Gdzie ty spierniczasz?
Nie uciekną! Już po tobie, pająku!
O nie, nie, nie. Po was. E, nie było duszenia jak w tym? Siadaj, koniec, koniec. Oj, proszę, wykonaj serię dwudziestu ciosów. Super. Dobra, lecimy. Lecimy do misji głównej. <laughs>
Ale wypas.
Przesuń w górę, aby zrobić zdjęcie, ok.
Jest. Teraz je tylko wysłać i...
Peter, co słychać, synu?
Cześć, Robi.
Okej.
Wybacz, że dzwonię tak znienacka, ale chciałem dać znać, że właśnie wysłałem ci zdjęcie.
Cudownie. Nada się. Mam teraz spotkanie, ale jeśli znowu uwiecznisz bijące serce Nowego Jorku, przyślij mi fotkę. Miło było cię słyszeć.
Dzięki, Robi. Wzajemnie.
No tak, tam było nową robotę przecież. W poprzednim odcinku mieliśmy. Dzięki powstrzymaniu przestępców i wykonywaniu aktywności w Małej Odessie udało ci się zrobić postępy w dzielnicy. Co one dają? Otwórz mapę. Na mapie można sprawdzić i śledzić aktywności dostępne na terenie czternastu dzielnic New York. Im większe postępy zrobisz, tym więcej aktywności odblokujesz. W każdej dzielnicy obowiązują trzy kategorie nagród. Druga kategoria nagród pozwala na szybką podróż w obrębie danej dzielnicy. A, będzie można kurde robić. Dobra, spoko, fajnie. Wybierz daną dzielnicę, aby śledzić związane z nią postępy. Na mapie sprawdzisz, w jaki sposób możesz pomóc Nowemu Jorkowi. Aby ujawnić pobliskie aktywności i dodać je do mapy, eksploruj miasto. O, to, to nie jest tak, że nam się to po prostu wyświetli, tak? Spoko. Mamy znowu przestępczość. No to jest... Dużo rzeczy się pojawiło nagle. Znaczy może nie dużo, ale dwie. Jakiś... Dobra, idziemy zobaczyć do tego zdjęcia. Siema. Spokojnie. Ludziska. Co tutaj mam do sfotografowania?
O co chodziło Sandmanowi?
Doskonale.
Okej. No i spoko, żeton miejski zdobyty.
Babcia często mówiła o tym miejscu. Co niedzielę przechodziła przez most po najświeższe warzywa w mieście. Ale jednego razu spóźniła się, a ktoś przed nią wykupił wszystkie pomidory. I tak poznała dziadka.
<laughs> Ale zapiernicza.
Kurwa, to już nie jak Spider-Man, tylko jak Superman.
Przegrzewa? Bo mnie tak!
Gdzie w to gra?
Na szczęście jak się przegrzeję, mogę wskoczyć do sklepu i schłodzić się przy klimatyzacji. Może to i prawda, ale ich klimatyzacja zwyczajnie mrozi, więc warto wziąć ze sobą kur... I jak? Było dobrze? Jeśli tak, wrzuć. Jeśli nie, zapomnij. Dobra, możesz mi to wysłać.
<laughs>
I kto wyszedł lepiej na zdjęciu? Ja reprezentuję większą część klienteli.
Aha, spór sklepowy. Walka Dawida z Goliatem była naprawdę zaciekła. Ale kiedy Teo musiał stawić czoło właścicielowi innego sklepu, który skopiował jego pomysł na promocję z maskotką, to dopiero zaczęło się dziać.
Scusi.
Fajne te reakcje przechodniów są. Ale gdzie oni są? Na dachu?
Nie będzie!
Patrzcie, kto do nas zawitał!
Będzie
Miałem powiedzieć to samo! Spidermanie, jesteś!
Ej, Miles! Haha!
Dzięki. Musimy kiedyś pobujać się po dzielni.
To dobra wymówka, żeby w końcu zbudować Spider-Mobil.
Takich załatwiłeś, że wciąż nie wierzę. Kolana bolą od samego patrzenia.
<laughs> Dobre. Okej, co my w ogóle teraz musimy, kurde, zrobić? Misję. Nie ma, czyli co? Bawimy się po mieście, latamy. Dwa gadżety dostępne. Co mi to daje? Przyspiesz napełnianie wyrzutni siecią, okej. To się przyda na bank. Dobra, jeszcze w umiejętnościach coś możemy wykupić. Ja bym sobie jednak wykupił... Nie mogę. Okej, dobra. Mieliśmy tylko jeden punkt. Dobra, gdzie tutaj teraz możemy się udać? Czy właśnie, musimy wchodzić w mapę?
To wygląda jak jeden z kryształów pamięci Marco, o których mówił Miles. Powinienem to sprawdzić. Mój kostium jest zapiaszczony nie tam, gdzie trzeba.
<laughs>
Chyba pora na zmianę. Tak coś czułem, że znów was zobaczę! Piasek w butach, w rękawiczkach, to jakaś masakra!
Papa! Kurde, ile tu się pojawiło nagle. Dobra, ja się muszę jakoś chyba pozbyć, nie wiem, woda, cokolwiek.
I pokonani.
Pora obejrzeć ten kryształ.
E? Ciuchy nam się zapiaszczyły. <laughs>
Ktoś nas obserwuje, Kimio. Ale nie martw się. Zajmę się tym.
Marco myślał, że go obserwują. I co na to Kimia?
Wciśnij, aby wyświetlić. No dobra, mamy dwa odłamki jego pamięci, tak? I znowu mamy punkt umiejętności. Dobra, tutaj sobie weźmiemy to rzucanie. Przytrzymaj trójkąt, aby przyczepić sieć do broni wroga, a następnie naciśnij R jeden, aby go rozbroić i rzucić w niego jego własną bronią. Na tym się chyba podnie-, podniesiemy, nie?
Mój kostium jest zapiaszczony nie tam, gdzie trzeba.
O kurde, wypadł.
Chyba pora na zmianę.
Ty, dobra, mamy misję. Lecimy. E? Nowy strój?
Okej, mamy stroje. Otrzymujesz żeton, yy, żeton miejski. Korzystając z żetonów miejskich, część sprzętu i innych zasobów możesz kupić nowe kostiumy. Możesz też tworzyć nowe style kostiumów. E? Stwórz style zaawansowanego kostiumu dwa zero. Jak? Przytrzymaj kwadrat, aby stworzyć. Aha, to są te warianty. Kostiumy ze stylami oprócz oryginalnego wyglądu mają trzy dodatkowe style. Zaznacz styl i naciśnij X, aby go wybrać. Kurde, ten mi się czarny podoba. W miarę robienia postęp, postępów odbloku, odblokujesz dodatkowe... Boże, razem to skleili, to dziwnie wygląda. Kostiumy i style. Aby je zdobyć, zbieraj żetony miejskie i inne zasoby. E, fajny. Czarno-czerwony. Z białymi akcentami. Fajnie wygląda. Lepiej niż chyba nawet niebieski. Ten strój, ale kozak. Jeszcze są kolory. Ten mi się też, kurde, podoba na czarno. Chyba w tym sobie polatamy. Co tu jest jeszcze? Zwykły. Mogę wykupić? Nie mogę. Ten, ale tego też nie mogę chyba. A, mogę je tak kupić. A co ja tracę na... Nie pokazują. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Czy ten strój mam dzięki kupieniu przedpremierowo? To jest zaawansowany kostium dwa zero. Dobra, jak da... E, jeszcze Milesa mogę przecież. Miles też ma na tym... Nie no, gicior. A jeszcze je można obrócić i sobie zobaczyć. Eee, wypas. Fajnie, fajnie to zrobili. Ten kurde jest fajny. Aha, i kwadratem warianty. Ile to kosztuje? Ile mi to zabiera? Kurde, gdzie to pokazuje? To jest nawet spoko. Dobra, brakuje mi części sprzętu. A dobra, tu mam część sprzętu. Czyli to mi... Czy ja tu mogę sobie coś kupić? Taki, kurde, do Spidera niepodobny bym powiedział. Do Petera znaczy się. To jest stary. Ten jest nowy. Dobra, jedziemy tego.
<laughs> Mamy pelerynę. <laughs>
Hej, M J.
Cześć, jadę do ciebie coś podrzucić. Tylne drzwi otwarte?
Nie wiem. Śpieszyłem się rano. Spotkajmy się tam.
Spoko. Wróciliście do szkoły bez problemu?
Tak, tak.
Co za początek. Oby jutro było <laughs> spokojniej.
O.
E, na pewno będzie. To na razie.
Pewno będzie spokojniej, bo nie ma roboty.
Co jest gorsze od wywalenia z roboty?
<laughs>
Powiedzenie o tym dziewczynie.
No, znam ten ból. Znaczy w sumie to nie znam, bo jeszcze roboty nie straciłem i nie musiałem to swojej mówić, ale współczuję ci. Okej. Dobra. Nie no, to jest wypas to latanie tu. Kurwa, jak, jak w Supermanie. Wow! W ogóle tą szybkość teraz tak czuć, nie? Nie jest to jakieś sztuczne, kurde. Sztucznie zrobione. Że niby jakieś wiatry coś nam lecą po bokach, a tak naprawdę wolno lecimy. Wypas.
Wow!
Okropne korki. Sandman strasznie nabałaganił.
Coraz lepiej ci na tym idzie.
No, w mieście się przydaje, ale nie jestem co do niego przekonana.
Mnie tam przekonujesz.
Co się stało?
Wylali mnie.
Tak się cieszyłeś z tej pracy.
Wiem, zaplanowałem już cały semestr. Za tydzień mieliśmy budować helikopter zasilany ziemniakiem.
Tak mi przykro. Sama też niedługo mogę zostać bezrobotna.
Jonah już robi czystki?
A, tak jakby. Wprowadza radykalną merytokrację.
Kurde, co to w ogóle znaczy?
To znaczy, że kto nie napisze tekstu na pierwszą stronę w tydzień, wylatuje.
O, cóż, więc tobie nic nie grozi, bo jesteś z nich najlepsza. Co tam masz?
Ech. Niesprzedane książki. W domu kończy mi się miejsce.
Miałaś świetne recenzje.
I sprzedałam czternaście sztuk. Nikt nie chciał czytać o Symkarii. Bugle to największa gazeta w mieście. Mogę tam coś osiągnąć. Ale jeśli mnie wyleją, to nie wiem, co zrobię.
<laughs> Czy ty w ogóle potrzebujesz Bugle, żeby się realizować?
Cóż, próbowałam coś zdziałać na zewnątrz i... czternaście kopii. Teraz muszę coś zmienić od środka.
Nie zdążyłem tu ogarnąć.
Może na tyły?
Tak. To ja zrobię małe porządki.
<laughs> Aha, nie ma jakoś tak. Peter Parker, Amfan Avenue piętnaście, Forest Hills. Wykaz rozliczeń kredytu hipotecznego, numer konta, adres, kwota do zapłaty cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt, siedemset sześćdziesiąt cztery dolary. Masakra. Szczegóły należnej kwoty. Cykliczna opłata miesięczna. Puf, opłata za zwłokę, suma zadłużenia. No stary, żeś się wrąbał.
May zastawiła dom, żeby utrzymać Fist na powierzchni. A teraz ja tonę. No rany, tak chciałem w to zagrać. Tylko nie wiem kiedy.
No ale graficzkę widać, kurde, jest już ta moc P S pięć.
Szkoda, że z nauczaniem nie wypaliło. Co będzie dalej?
Sam nie wiem. W sumie chciałbym zrobić sobie wolne. Ale raczej mnie na to nie stać.
A jakby sprzedać dom?
Nie mogę. To, to znaczy mógłbym, ale nie mogę.
Jeśli trzeba, ja pokryję hipotekę.
Nie, nie, nie zgadzam się. Poza tym mówiłaś, że Jonah może zrobić porządki.
Nie dam się zwolnić. Wiem, ile ten dom dla ciebie znaczy. Wymyślimy coś.
Nie zasługuję na ciebie. Hej, a czy myślałaś coś trochę o tej przeprowadzce?
Już ci mówiłam, muszę być blisko miasta, gdzie coś się dzieje.
Ale pomyśl o tych wszystkich romantycznych kolacjach.
Kiedy ostatnio jadłeś kolację w domu?
W sumie fakt.
Ej, co to?
He? Da się wejść do góry? Nie.
No.
To wszystko jest May?
Tak, muszę je oddać, ale... I jeszcze nie teraz. Co tam oglądasz?
Twoje stare urocze zdjęcia.
Rany, dawno ich nie widziałem.
<laughs> Ale kujon.
<laughs> To chyba z mojego pokoju. Po co jej takie zdjęcie? Równowaga. Co to znaczy? Ciekawe, czy wciąż tam jest. Rozejrzyjmy się.
Daj znać, jak coś znajdziesz. Ja obejrzę zdjęcia, których mi nie pokazywałeś. O, urocze.
Dobra, gdzie jest ten pokój na górze? Te, na górze. Dobra, to jest kibelek. Chyba będzie ten, nie?
Gdzie była ta dziura? <laughs> Wujku, proszę, proszę.
<laughs>
<laughs> O May, <laughs> niezłe bryle.
A to strój Spidermana. Tu jest ta dziura.
Spider-Man! Zagrożenie czy zmora? Czekamy na telefony. Zmora! I to zdecydowanie zmora! Coś wam powiem o tym tak zwanym superbohaterze. Ani nie super, ani nie bohater. O co mu chodzi? Jest oszustem? Ma jakieś kompleksy? Jak dla mnie to świr.
Co to za hałas?
Ale jak to?
Peter.
O, e, myślałem, że słyszę e, szczura za ścianą.
Hej, co, co się dzieje?
Nic. Ja tylko...
W twoim wieku prowadziłam klub dyskusyjny. Byłam kapitanką drużyny i grałam na skrzypcach w orkiestrze. <laughs> Każdego roku starałam się znaleźć sobie nowe zajęcie. Ale kiedy postanowiłam zostać najlepszą uczennicą, rozsypałam się. Zamiast być dobrą w kilku rzeczach, nie byłam dobra w niczym. Więc odpuściłam.
Równowaga jest drogą, a nie tylko celem.
A.
Wciąż nad tym pracuję. Dalej. Tak, proszę.
<laughs>
Może ciocia miała rację. Co za dużo, to niezdrowo. Czasem trzeba odpuścić. Lepiej zajrzę do M J.
Dostałam cynk. Tratwa przenosi jutro kilku więźniów do Ravencroft na ewaluację.
Wiadomo których?
Nie, ale się dowiem.
M J!
Co jest? Harry!
Wow! Lekarze ostrzegali przed takimi uściskami.
Czyli ojciec go wypuścił z tego.
Tęskniłem. Ja za tobą też. Słyszałem o May i bardzo mi przykro.
Jak było w Europie?
Wybaczcie mi. Leczyłem się w odosobnieniu tu w mieście i nie chciałem, żebyście się martwili.
Masz to samo, co twoja mama?
Miałem. Czas przeszły. Teraz choroba ustępuje. Harry, to... Nie wierzę, wyglądasz świetnie. I tak się czuję.
O, robota wzywa. Kolacja jutro?
Coney Island? Tak jak dawniej?
<laughs> Widzimy się.
Ale jak kuleje, to chyba nie ma symbiotu, nie? Musi o lasce chodzić.
To nowość.
Tak, nauczyła się tego, kiedy byliśmy w Symkarii.
Wybacz, że tak bez zapowiedzi.
Co? Nie, nie żartuj. Wejdziesz do środka?
Właściwie to miałem nadzieję, że się ze mną przejedziesz.
Pewnie. Aż dziw, że bieda bryka jeszcze się nie rozpadła.
Myślałem, że pojeździmy jak dawniej.
Rowerami?
Czy to mój stary rower?
Nie, znalazłem go w necie. Ale jest prawie identyczny, nie?
Wow! Ta! Ma nawet takie same naklejki i wszystko. Jesteś pewien, że to nie ten sam?
Gotowy?
Tak. To dokąd?
Zobaczysz. Dawaj, jedziesz za mną.
Na pewno sobie poradzisz?
Jasne, czuję się dobrze. Podpierałem się laską na wszelki wypadek, ale nie jest mi potrzebna.
Masz więcej energii niż ja.
No, opowiadaj. Co słychać? Co porabiałeś?
Uczyłem w szkole na zastępstwo, póki mnie nie wylali. Pomagałem też jednemu licealiście i jest wyjątkowy.
<laughs> Szczęściarz z niego. Bez ciebie w życiu nie zdałbym algebry. Wiesz, czytałem o twoim szefie, doktorze Octaviusie. Niezły numer.
No, można to tak ująć. Szkoda, że cię to ominęło. Harry, dlaczego nie powiedziałeś mi o chorobie? Przecież bym cię wspierał.
Lepiej, żebyś tego nie widział. Leczenie było okropne. Siedziałem w zbiorniku z płynem leczniczym. Miałem potem straszne koszmary.
Dobra, moi drodzy, tutaj zakończymy odcineczek.
W zbiorniku?
Mam nadzieję, że seria się podoba. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie.
Taki eksperyment. To
No i zapraszam na następny.
Mocne.
Trzymajcie się. Hej!
Przykro mi, Harry.